Zdobyła Pani wiele medali różnych imprez. Który z tych sukcesów jest najcenniejszy?
To jest wasze ulubione pytanie. Przed chwilą właśnie Natalia powiedziała też na konferencji, że właściwie każdy z tych medali ma jakąś swoją historię w tle i na każdym etapie ten medal był najcenniejszy. Więc ja oczywiście, że każdy chce usłyszeć, że to jest medal olimpijski i tak, oczywiście, że on jest bardzo ważny dla każdego z nas, jest marzeniem każdego ze sportowców. No ale jak mam być taka 100% szczera, jakie odczucia i uczucia towarzyszą każdemu z tych medali, które mam, to każdy jest wartościowy i cenny dla mnie.
Mhm. Na pewno końcówka kariery to jest pasmo sukcesów, gdy wydłużyła Pani dystans, startowała w sztafecie. Czy taka właśnie rywalizacja w zespole jest według Pani jeszcze bardziej wartościowa niż bieganie indywidualne?
Nie, nie, nie lubię tych pytań, naprawdę. Nie lubię też pytania, przepraszam bardzo, nie lubię też pytania o to, czy medal w sztafecie jest bardziej wartościowy od medalu indywidualnego. Myślę, że są dwie inne sprawy.
Mhm.
I też bieganie indywidualne myślę, że przynosi trochę nawet więcej satysfakcji. I myślę, że to jest oczywiste, że tutaj nawet nie trzeba tłumaczyć dlaczego. No ale jasnym jest to, że medale w sztafetach też są dla nas ważne i to dzięki nim właściwie miałyśmy szansę wejść na ten poziom też wyżej i uwierzyć w to, że my możemy biegać szybko indywidualnie. No ale jednak nie ma co się czarować, lekkoatletyka jest sportem indywidualnym, a sztafety tak naprawdę no to jest trochę dodatek do tego. No my się przywykliśmy do tego, że jednak te sztafety najpierw, bo najpierw miałyśmy tam sukcesy, ale myślę, że i Justyna, i Natalia, i ja udowodniłyśmy, że indywidualnie też to jest możliwe.
Oczywiście. Niestety odnowiła się Pani kontuzja podczas Mistrzostw Polski.
Oj, nie odnowiła, cały czas była.
Cały czas była.
<laughs>
No tak, ale wtedy ogłosiła Pani właśnie zakończenie kariery, że jednak w Paryżu nie da rady wystąpić. To bardzo bolało w tamtym momencie?
No właśnie błędnie jest trochę rozumowane to moje, że tak powiem, ta moja reakcja na Mistrzostwach Polski.
Mhm.
Oczywiście to nie było fajne, ale to nie było tak, że mi się ta kontuzja odnowiła. Ona cały czas ze mną była, ja z nią walczyłam. Ja byłam po operacji i właściwie w każdym dniu po operacji ona mi towarzyszyła i niestety nie udało mi się dojść do takiego poziomu, żeby mogła biegać bez bólu i bez leków. Więc ja ryzykowałam właściwie na tych Mistrzostwach Polski to, aby móc się zakwalifikować dopiero na te igrzyska. Więc skoro nie dobiegłam, no to logicznym też, analogicznym było to, że no nie mogłam wystartować w Paryżu, no bo nie miałam kwalifikacji i nie miałam żadnego startu.
No tak.
Co dla mnie wiązało się też jasno z tym, że to jest koniec, bo chciałam do Paryża, no a nie ma Paryża, no to jest koniec.
Mhm.
I chciałam, żeby to było dłużej, no ale jest jak jest, wydarzyło się jak wydarzyło. I w tamtym etapie ja nie do końca płakałam z tego powodu, że się nie udało, dostać, tylko dlatego, że wiedziałam, że to jest ten moment, w którym się kończy i ja się wzruszałam trochę tą całą swoją drogą, tą karierą i to po prostu poleciało wszystko wtedy. I też to, że przez ostatni rok walczyłam z tą kontuzją i z bólem i że może w końcu teraz to będzie koniec i nie będę musiała z tym walczyć. Więc to była mieszanka wybuchowa.
Oczywiście. No dobrze, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.